Witam Was serdecznie, moi drodzy, w kolejnym filmie z cyklu New Releases na Amazon, w którym to omawiamy sobie produkty wydane do trzydziestu dni wstecz, czyli bardzo młode produkty, które mimo tego, że ich wiek, ich życie na Amazonie trwa tak krótko, to już załapały sobie dobre sprzedaże, już się fajnie wypozycjonowały, co przekłada się właśnie na ich rankingi B S R, dlatego że często są to produkty w zdecydowanej większości, bym powiedział, nawet są to produkty z rankingami B S R poniżej stu tysięcy, mimo tak młodego wieku. Dobra, żeby nie przedłużać, przechodzimy sobie do pierwszego, który dla Was znalazłem. Jest to kolorowanka pod Dzień Matki. Kolorowanka, która wygląda wewnątrz następująco. Wejdźmy sobie tutaj w podgląd. To tutaj mamy jakieś skrzydlate wróżki z koronami z tyłu. Na okładce widzimy, co się jeszcze znajduje w takiej kolorowance. Bardzo fajna kolorowanka, ciekawa, ładnie zrobiona, fajna okładka, taka właśnie trochę oldschoolowa. Mamy tutaj ranking B S R sześćdziesiąt dziewięć tysięcy, ma to sto dwadzieścia stron. Przechodzimy dalej. Mamy znowu kolorowankę pod Dzień Matki, Mother's Day, tym razem Black Woman Coloring Book. Jak widzimy, wydana dwudziestego piątego kwietnia tego roku, ranking B S R na poziomie dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy, a wewnątrz prezentuje się w ten oto sposób. Troszkę jest tu mandali, troszkę jest tu zwykłej kolorowanki, takiej raczej dla młodzieży niż dla dzieci, jak i dla dorosłych. Tutaj widzimy również. Ok, przechodzimy sobie dalej. Nature Coolest Sense Coloring Book in Large Print, czyli mamy różnego rodzaju tutaj widoki natury. Jest to kolorowanka na pewno bardziej złożona, wieloelementowa, czyli kolorowanka dla osób dorosłych, dla osób starszych. Mamy bestsellera? Nie, mamy New Releases in Specific Artist Songbooks. sześć dziewięćdziesiąt dziewięć kosztuje, ranking B S R blisko setki, sto stron, a wewnątrz wygląda to w ten oto sposób. Bardziej złożona kolorowanka, na pewno trudniejsza w wykonaniu niż te, niż te, które omawialiśmy sobie wcześniej. Ok, tak wygląda tył tego produktu. Jedziemy sobie dalej. The Puzzler. One man's quest to solve the most baffling puzzles ever. Czyli po prostu activity book, prosty activity book, e, przekształcony w książkę tak naprawdę, bo tutaj stron mamy, mm, tutaj mamy stron aż trzysta sześćdziesiąt osiem, ale spójrzcie sobie na ranking tego produktu. To jest numer pięćset sześćdziesiąt trzy ogólnie w książkach i mimo tego, że jest to tak niski ranking B S R, ta pozycja nie jest bestsellerem, więc możecie zauważyć, że bestseller niekoniecznie zależy od rankingu B S R, tylko od kategorii, w których ten produkt jest umieszczony. Jest to wersja hardcover, mamy New Releases in Puzzles, a wewnątrz jest to produkt naprawdę rozbudowany, ale zawierający właśnie różnego rodzaju Tutaj gry, zagadki, takie jak właśnie krzyżówki, rebusy, anagramy, labirynty, tego typu rzeczy. Zagadki, kryptogramy i takie różne właśnie różne rozrywki dla osób dorosłych, z których często korzystamy. Gdzieś na wyjazdach, gdzieś pod namiotem, gdzieś na wakacjach, czy przy kawie na ogródku. Dobra, to jest Word Search, tak jak powiedziałem, to jest Puzzles, przepraszam, tak jak powiedziałem, numer pięćset sześćdziesiąt trzy w rankingu książek. Kosztuje aż dwadzieścia pięć dolarów, a wydany został dwudziestego szóstego kwietnia, czyli tak naprawdę może dwa tygodnie temu. Dobra. Wordle Challenge. Tutaj mamy znowu aż pięćset różnych właśnie tego rodzaju aktywności, różnych aktywności, tak jak to było w tym przypadku. Tak samo tutaj. Okładka, jak widzicie, ciekawa, prosta okładka. Do mnie przemawia. To jest już bestseller w jednej z kategorii. Ranking B S R ten produkt ma tysiąc sześćset osiemdziesiąt trzy. Nawet w dwóch kategoriach, jak widzimy, jest bestsellerem. Tak to wygląda w środku, czyli druk czarno-biały. Czy możemy tutaj sobie podejrzeć coś więcej? Jest to na podobnej zasadzie wykonane jak ten poprzedni produkt. Tu jest jakaś krótka instrukcja, co znaczy co. I tak to wygląda. Kosztuje prawie dziesięć dolarów. Produkt następny. Shut Up and Give Me Coloring. Czyli znowu kolorowanka, przedstawiająca co? The Small Town Murder Podcast Coloring Book. Czyli nie wiem, czy nie jest to kolorowanka, która obejmuje jakiś trademark. Kosztuje dziesięć dolarów, ma trzy pozytywne oceny, number one new releases i pozycja B S R jest też rewelacyjna mimo swoich dwudziestu czterech jedynie stron. Zajmuje trzysta osiemdziesiątą siódmą pozycję ta książka. Tutaj mamy jakieś review, yy, które ktoś wystawił. Jak widzicie, jaka cieniutka jest ta książeczka. Ona jest tutaj przy tym kartonie. Yy, te dwadzieścia cztery strony naprawdę są yy, widoczne. Tutaj yy, mamy dziesięć dolarów. Jak to wygląda w środku? Pokażcie mi. Nie pokażecie mi, jak to wygląda w środku. Yy, polecam kupić i sprawdzić po prostu, bo ranking B S R tutaj zabija, miażdży dosłownie. Ta książka zarabia setki tysięcy. Ok, mimo tego, że została wydana y, tydzień temu. Creative Heaven Village Charm Coloring Book, czyli znamy tego autora, mówiłem o nim wielokrotnie, o niej właściwie, Teresa Goodrich. Ona się specjalizuje właśnie w tego rodzaju produktach, tego rodzaju kolorowankach e, przedstawiających właśnie różnego rodzaju budynki na wioskach. E, są to też złożone kolorowanki, e, kolorowanki dla dorosłych, kolorowanki wieloelementowe, ale bardzo, bardzo fajnie są one wykonane. Zawsze i zawsze wszystkie jej produkty się świetnie sprzedają. Tutaj mamy cenę sześć dwadzieścia osiem. Możecie sobie zobaczyć tutaj jej właśnie serię I ten autor stosuje to, o czym ja wspominałem niedawno w materiale na YouTubie, w którym to mówiłem, jak wykorzystać właśnie product targeting do tego, żeby nie wpuścić na swój listing reklamy konkurencji, i ten autor dokładnie właśnie to robi. Zobaczcie, tutaj nie ma innych książek, są tylko książki tego autora. Wobec tego osoba, która wchodzi na taki listing i nawet jeżeli nie spodoba jej się ta akurat książka, ma do wyboru jeszcze wiele, wiele innych tego samego autora, więc ten autor wykorzystuje ten ruch, który jest tutaj na tym listingu dla siebie, po prostu dla własnego zysku, nie oddaje tego ruchu nikomu innemu. Mamy pozycję cztery tysiące osiemset jedenaście, sześćdziesiąt cztery strony, tutaj jest filmik, jak wygląda to wewnątrz, możemy sobie zobaczyć, możecie się zainspirować, jak to wygląda. Też może mieć takie odwzorowanie, jak ten papier tutaj wygląda, czy faktycznie to będzie tak przebijać. Jak widzicie, ten autor też zostawił tutaj odwrót jakby strony, ten rewers pusty, żeby w trakcie kolorowania tutaj na drugą stronę nie przebijały kolory. Piękna kolorowanka, piękny produkt, naprawdę bardzo mi się podoba i każdy produkt tego autora wygląda w podobny sposób. Wymaga to mnóstwa pracy, podejrzewam, ale jak widać, opłaca się. Kolejny produkt, Doodle Smash Coloring Book Flowers in Contrast, dwudziestego piątego kwietnia, data wydania, cztery dziewięćdziesiąt pięć kosztuje. Tutaj mamy ranking B S R osiem tysięcy osiemset siedemdziesiąt siedem. Tak wygląda wewnątrz, czyli przedstawia jakieś tutaj kwiatki i tego rodzaju elementy. Zajrzyjmy sobie tu. Tak to, moi drodzy, wygląda. Jedna strona do podglądu, tutaj tył widzimy trochę więcej. Natomiast bardzo fajnie zrobiony produkt, bardzo fajna okładka, spójna z tyłem, spójna z wnętrzem i przekłada się to na dobrą sprzedaż, bardzo dobrą sprzedaż. Kolejny produkt, Anxiety Relief Coloring Book for Adults. Znowu kolorowanka, niska cena cztery osiemdziesiąt dziewięć, data wydania dwudziestego siódmego kwietnia, mamy A plus, fajnie zrobiony, z lifestyle'owymi zdjęciami, to mi się bardzo podoba. Tutaj pokazane wnętrze, mamy czarną stronę na odwrocie z jakimś cytatem, czyli jest to też fajnie zagospodarowana ta czarna strona. Nie jest to po prostu czarny kolor i tyle. Tutaj mamy jeszcze jakiś cytat, bardzo fajny pomysł, do którego zawsze swoich kursantów zachęcam. Ranking B S R jedenaście tysięcy osiemset pięćdziesiąt pięć, więc, więc też sprzedaż bardzo ciekawa. Dalej, Little Things Brain Games Art and Logic Therapy. Co tutaj mamy? To jest y, też coś na zasadzie puzzles, coś na zasadzie y, Activity Book, kosztuje dziesięć dolarów, ranking dwadzieścia jeden tysięcy sześćset, do wewnątrz zajrzeć nie możemy.
Ale okładka jest naprawdę rewelacyjna. Moim zdaniem, to jest oczywiście subiektywna opinia, okładka jest świetna. Ten produkt został wydany trzeciego maja, czyli pięć dni temu i już się bardzo, bardzo dobrze sprzedaje. Mimo, jak widzicie, braku opinii, możecie wywnioskować z tego, że opinie nie są tutaj najważniejsze. Opis jest bardzo obszerny, to też mi się bardzo podoba i tak to wygląda. Kolejny produkt, Relaxing Summer Coloring Book for Adults. Kolorowanka pod lato, Easy Kawaii Coloring Pages with Beautiful Flowers, Beach Life, Objects and Adorable, adorable Tropical Animals. Czyli różnego rodzaju właśnie tematyka związana z latem. Mamy tutaj pelikana, tak? To jest pelikan z jednorożcem na pokładzie. Mm, jakieś napoje, lody. Widzimy wszystko w temacie właśnie lata się tutaj porusza. Fajnie zrobiony produkt. Tutaj widzimy zdublowana okładka już na czarno-biało. Też fajny zabieg, jeśli chodzi o tworzenie tych stron przedkontentowych. Mamy pierwszy maj, data wydania. Ranking B S R trzydzieści trzy tysiące pięćset. Produkt oczywiście pod lato. Pamiętajcie, że lato zawsze będzie tym gorszym okresem, jeśli chodzi o sprzedaż i na Amazonie również. Dlatego warto robić tego rodzaju produkty. Mushrooms and Aliens Coloring Book, czyli kolorowanka w tematyce grzybów i widzimy jakich, i kosmitów. Tak to wygląda wewnątrz. pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, wydana dwudziestego piątego kwietnia tego roku, czterdzieści pięć tysięcy pięćset czterdzieści ranking B S R. Kolejny produkt Home Sweet Home Coloring Book. Kolorowanka przedstawiająca wnętrza, wystroje domów, mieszkań. Też produkt na pewno bardziej zaawansowany, bardziej czasochłonny, pracochłonny, kosztochłonny być może. Bardzo fajnie zrobiona strona przedkontentowa, zaraz po stronie tytułowej mamy logo tego, tego autora, mamy copyrights, mamy odnośniki do Facebooka, do Instagrama, mamy maila, jeżeli macie pytania, mamy stronę internetową, wszystko tutaj jest tak, jak być powinno. This book belongs to i z tyłu mamy pokazane, co się zawiera tutaj we wnętrzu tej kolorowanki. Świetny produkt. siedem dziewięćdziesiąt dziewięć kosztuje, ranking trzydzieści cztery tysiące, sześćdziesiąt osiem stron. Kolejno dalej, Activity Book for Adults, znowu Puzzles, Coloring Pages, Brain Games and more. Widzimy już po okładce, co się zawiera w tym produkcie, czyli różnego rodzaju właśnie aktywności, tu labirynty, tutaj jakieś pewnie sudoku, tutaj jakieś wykreślanki i tego typu rzeczy, kolorowanki. Ciekawa okładka również, która nawiązuje do wnętrza, okładka, która mówi wyraźnie, co to jest za produkt. Tutaj mamy na odwrocie tej okładki napisane, Jakie są tam aktywności? Word Search, Sudoku, Word Scramble, Number Fill-In, Cryptograms, Coloring Pages, Tic-Tac Logic, Trivia Questions, Mazes, Tic-Tac-Toe, Dots and Boxes, Hangman, czyli ten wisielec. Ranking czterdzieści tysięcy, cena cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, wydana tydzień temu. Dalej, hundred Landscapes Coloring Book. Mamy kolorowankę znowu bardziej zaawansowaną, jak widzimy tego samego autora, ten sam wzór stron przedkontentowych, bardzo fajna, fajna kolorowanka. Też wieloelementowa. Takie coś możecie przerobić sobie ze zdjęcia, to tak Wam powiem na marginesie. Jeżeli w programie graficznym jakimś operujecie na grafice wektorowej, to coś takiego możecie wyłonić po prostu ze zdjęcia. I to nie jest rysowane, podejrzewam, chociaż może, być może jest to i rysowane. Natomiast możecie zrobić podobny efekt po prostu wykorzystując różnego rodzaju zdjęcia. Mamy datę wydania dwudziestego drugiego kwietnia, dziesięć dolarów to jest cena. Mamy A plus zrobiony, już tutaj pokazane są pokolorowane te poszczególne strony, też bardzo fajnie to wygląda. Ranking sześćdziesiąt pięć tysięcy, aż dwieście osiem stron. Następny produkt pod lato, Easy Summer Adult Coloring Book Large Print, czyli znowu dwu-, dru-, duży druk, pewnie pod osoby starsze, tutaj pod dorosłych jest ten produkt kierowany. Mamy inne produkty w A plus tego autora, co też zachęcam Was, żebyście robili. Ranking czterdzieści siedem tysięcy osiemset, cena to jest siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Co tutaj się zawiera? Tu też będzie tematyka po prostu letnia. Mamy mm, słoneczniki, mamy suknie, kapelusze, tego typu rzeczy. Tutaj, tutaj jakieś spadochroniarstwo, czy jak to się nazywa. Tematyka po prostu letnia. Jedziemy sobie dalej. Lovely Garden Large Print Coloring Book. Znowu kolorowanka przedstawiająca tym razem ogród. Nie wnętrza domów, nie wystrój wnętrza, nie wioskę, nie budowlę, nie budynki, tylko właśnie ogród. Czyli też tematyka letnia, tematyka właśnie na teraz, na nisze, które teraz będą miały swoje wzięcie. Mamy Book with Flowers, Plants, Country Scenes. Także też pod lato produkt jak najbardziej. Tutaj mamy A plus, możemy zobaczyć sobie więcej, jak to wygląda. OK. I ranking czterdzieści siedem tysięcy. Następny produkt Little Cakes Coloring Book, czyli ciasteczka. Ciasteczka do pokolorowania. To jest fajna sprawa, fajny produkt. Tutaj do wnętrza nie zajrzymy, A plusa też nie ma, ale produkt ciekawy, dlatego że nawet jeżeli to stargetujemy do dzieci, to one będą w stanie pokolorować sobie jakiś wzór takiego ciasteczka dowolne, w dowolnej konfiguracji jakby tego ciasteczka, czyli mogą sobie wybrać, czy to ciasteczko będzie takie, śmakie, czy owakie. To też jest fajny produkt dla dzieci, do pobudzenia takiej kreatywności.
Produkt kolejny, Learn to Read, Please Fart. Jak widzimy, to przedstawia po prostu jakiegoś tutaj ptaszka, który puścił sobie bąka. Produkt akurat w wersji Kindle, czyli jest to jakaś opowiadanka, coś w ten deseń. Zaraz zobaczymy, tak. Tutaj mamy Get Fun Learn to Read Videos on YouTube. Ok, czyli mamy przekierowanie wewnętrzne do YouTube'a. Ten autor prawdopodobnie prowadzi swój kanał, a ten ptaszek jest na tym kanale jego bohaterem. Też ciekawy sposób na wyróżnienie się, jeżeli wydajecie jakieś właśnie opowiadanki i tego rodzaju rzeczy. Tutaj mamy trzydzieści trzy książki z głównym bohaterem, właśnie tym ptaszkiem w tej serii. To też jest fajny pomysł, żeby zapchać sobie tutaj ten listing swoimi produktami. Pozycja siedemnaście tysięcy nie jest może jakaś specjalnie rewelacyjna, jeśli chodzi o Kindle, ale tych produktów jest tutaj trzydzieści trzy. Gdyby każdy miał podobny ranking, to sprzedaż z całej tej serii jest naprawdę świetna. Produkt następny, A B C Bug Books for Kids. Mamy produkt bardzo podobny do I Spy, z tym, że tutaj to nie jest raczej do takich, no bardziej, bardziej ten produkt jest do starszych dzieci, dlatego że te elementy, te grafiki są już odwzorowane tak bardzo realistycznie, czyli są to prawdziwe tutaj robaczki. A is for Ant mamy tutaj na drugiej stronie, na rewersie, na odwrocie tej czwartej, jak tu widzimy, mamy ciekawostki dotyczące właśnie tego zwierzątka i to też jest ciekawy sposób na to, żeby to nie był tylko taki pusty B is for butterfly, tylko na odwrocie znowu mamy jakieś ciekawostki dotyczące tego robaczka, tego zwierzątka, tego owada i tak dalej. Fajnie zrobiony, ciekawy produkt, przekłada się to na sprzedaż, osiem dolarów kosztuje. Mamy ranking B S R na poziomie sześciu tysięcy trzystu dziewięćdziesięciu dwóch ogólnie w rankingu książek. Produkt kolejny, The Hair Book, czyli mamy książeczkę, tutaj jest akurat w tym przypadku board book, natomiast hardcover też jest tutaj do wyboru. Książeczka, która przedstawia prostą grafikę, na której są różnego rodzaju fryzury. Nie wiem, po co się takie coś kupuje, ale widocznie się kupuje, dlatego że to się bardzo fajnie sprzedaje. Tutaj widzicie, jak to wygląda. Cap hair, keep a hair, short hair i tak dalej. Nazwane są te fryzury. Ranking osiem tysięcy w książkach, więc się naprawdę sprzedaje. Ktoś to jednak kupuje, a wydany pięć dni temu. Kolejny produkt Baby Sign Language Songs and Games. Mamy aż sześćdziesiąt pięć różnych aktywności śmiesznych na każdy dzień do nauki. Aktywności, które nie tylko bawią, ale też uczą. Mamy paperbacka i mamy Kindle. Tutaj ranking B S R jest na poziomie pięćdziesięciu ośmiu tysięcy. Jest to high content książka już z pełną zawartością, z pełną treścią. Tej treści jest tutaj bardzo dużo. Na pewno nie produkt dla początkujących, na pewno produkt wymagający albo pracy, albo nakładu finansowego i pomysłu przede wszystkim, ale pokazuję Wam wszystko, co przykuło po prostu moją uwagę. Na pewno do tego rodzaju produktów również dojdziecie, nawet jeżeli dziś dopiero na Amazonie K D P zaczynacie. Kolejny produkt Indestructibles, Touch Your Nose, tutaj mamy różnego rodzaju zadania dla tych małych dzieci, to jest książeczka High Color, High Contrast, książeczka dla tych najmłodszych, jak widzicie, tutaj jakieś zadanie dla dziecka, tył fajnie, ciekawie zagospodarowany, mamy Kick Your Feet, Can you wiggle your toes i tak dalej. Różnego rodzaju zadania dla tych małych dzieci. Fajna książeczka, pewnie malutko stron, tylko dwanaście, jak widzicie, i to się sprzedaje też ciekawie, dlatego że ranking B S R to jest osiemdziesiąt jeden tysięcy. Oczywiście po tym, że to ma dwanaście stron, wnioskujemy, że to nie jest wydane dzięki K D P, jest to wydane po prostu przez Amazon F B A. Ok, jedziemy sobie. Kolejnym produktem jest mister Spinnacles Kitchen Alphabet. To jest nauka alfabetu na przykładzie produktów kuchennych, na przykładzie różnych akcesoriów kuchennych. I też jest to ciekawie zrobione, dlatego że mamy tutaj znowu A is for anybody and anybody can learn to cook in the kitchen, every, even you. Put on your apron let's, and let's get cooking. B is for baking. Też ciekawie tutaj rozwiązane, że nie jest tylko obrazek, grafika przedstawiająca coś tam, co się gotuje, ale jest też ciekawy opis. Mix ingredients in a bowl to make butter. Then put the butter in the oven and it will come out as a treat. Dalej mamy C, D i tak dalej. Przyznacie sami, że produkt ciekawy i przekłada się to na sprzedaż. To jest board book, pięćdziesiąt dwa tysiące ranking B S R. Tu jest wiele innych produktów tego autora właśnie w tematyce nauki alfabetu, ale pod różnymi kątami tutaj ten autor uderza w te dzieci. Mamy vegetable, fruit, bird, flower, bug, tree, hiking i tak dalej. Czyli wszystko to samo, wszystko wokół jednego produktu, ale z różnych dziedzin, że tak powiem. Dobrze, kolejny produkt My First Book of Emotions for Toddlers, czyli książeczka o emocjach. Tak to wygląda w środku. Nie jest to skomplikowany produkt, jest mało tekstu, jest podstawowa grafika, podstawowy obrazek, ale sprzedaż jest bardzo dobra, bo to jest ranking trzy tysiące trzysta. Tak to wygląda wewnątrz. Ok. Pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję za dzisiaj. Trzymajcie się. Na razie, hej.